Hejka kochani, właśnie jesteśmy na peronie w Lesznie i czekamy na pociąg do Warszawy. I aktualnie wam jeszcze dodam, że jest godzina piąta czterdzieści. Pozdrawiamy Konin. Hejka kochani, właśnie dojechaliśmy do Warszawy. Hejka kochani, właśnie jesteśmy w Warszawie. Tutaj w ogóle mnóstwo gołębi. Pozdrawiam.
Dobra. Idziemy. Ale zobacz, jak tam jest. Malutki w stosunku do tych wszystkich budynków.
Moviendo los kilos y los culaos, moviendo los kilos y los culaos, moviendo los kilos y los culaos. Que levanten la mano los que tengan toma.
Dobra, ogólnie część pierwsza vloga to jest zwiedzanie Złotych Tarasów. Wyobraźcie sobie w ogóle, że myśmy przyjechali i na początku totalnie nie wiedzieliśmy w ogóle gdzie iść, ale się okazało, że znaleźliśmy Pałac Kultury i Nauki i później się okazało, że znaleźliśmy Złote Tarasy. No i jak jesteśmy w Złotych Tarasach, więc no, mam nadzieję, że kogoś sławnego spotkamy, a jeżeli nie, to, to zobaczymy, co może dalej będzie. Pozdrawiam. Siema widzowie, właśnie wjeżdżamy po schodach do Złotych Tarasów, szukając jak najwyższego punktu, żeby spotkać influencerów. I w ogóle wiecie, co sobie przypomnieć, jak byłam tutaj dwa lata temu, co nie, na jedzeniu i kupiłam bubble tea pierwsze swoje. Wow, naprawdę byłam w szoku. Hejka kochani, takie story time o tym. Wiecie to miejsce? Dokładnie w tym miejscu dwa lata temu spotkałam Czara i Suzanne z Teamu X. To są wspomnienia, ale no, zajebiście było. I ogólnie też takie story time ode mnie, że myślałam, że tego vloga w ogóle nie będzie, no ale jeżeli jesteśmy już w Warszawie, no to będzie vlog. Jest ogólnie godzina dziesiąta. Dwa lata temu byłam o godzinie piętnastej, więc myślę, że jeżeli nikogo nie spotkamy, to jest to tylko też wina godziny, a nie tego, że nikogo po prostu nie ma. No dobra, to teraz wychodzimy z Złotych Tarasów i zrobimy wam trip po Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Julka Żugaj, gdzie ty jesteś, jak mnie nie ma? Ej, ogólnie widzowie, jak się z nimi idzie, to się idzie tak, że się idzie naokoło. Więc mamy mimo dzisiaj dziesięć atrakcji, chyba może z dwadzieścia, ale szczerze myślę, że nie zwiedzimy tyle i myślę, że pozwiedzamy może, nie wiem, może połowę z tego, <laughs> znając ich tempo. Ogólnie jakby ktoś pytał, jak wygląda Warszawa o godzinie dziewiątej czterdzieści, to właśnie tak. No i ogólnie tu macie złotą czterdzieści cztery i takie widzicie. Idę w Warszawie, idę na o co się, o co się modlę, to to, żeby mnie nie zastrzelili, bo patrzcie, jak to wygląda. Taki, nie wiem, wiecie, pożegnanie prezydenta czy coś, jakby takie zakończenie jego życia? Coś takiego, co nie? Ale nie. Znaczy no, tak widzowie.
Więc powiedzcie mi ogólnie, widzowie, co tutaj się dzisiaj odbywa w tej Warszawie. Bo przyjechałam dosłownie szóstego pierwszy raz yy, w tym roku i się zdziwiłam w ogóle, co to ma być.
To było uszkodzone.
Chcę tylko powiedzieć, widzowie, że u nas w Warszawie jest najlepiej. W całej Polsce i na świecie. Tam też właśnie z chwilą są takie y, popularne te, y, kurde, y, galerie. Jesteśmy w środku Pałacu y, Kultury i Nauki, dlatego że się uwzięli, że chcą przyjść i sobie pozwiedzać. Ja bym tu szczerze, widzowie, powiem wam, że nie wyszła, ale, ale no. Znajdujemy się ogólnie na scenie, w której jakieś e, e, nie, niedawno e, Julka Żugaj występowała, więc można dotknąć tą scenę i fajnie.
No, a gdzie jesteś? Tutaj. Jestem przygotowany na zwiedzanie. Ej, to nie jest coś w parku Wojciech? Ojej, ojej, coś nie trafiliśmy.
Hejka widzowie, wiecie co? Wyobraźcie sobie, że jestem w Warszawie, ale kompletnie to do mnie nie dociera. Że ja jestem w Warszawie. Ej, szczerze, byłam tutaj dwa lata temu, dwa i cztery lata temu i było fajnie i mam dla was picia.
Jebane młotki, zostawcie nasze schodki. My tu tylko pijemy to piwo i palimy lolki. No sorki, że byliśmy trochę głośni. Na na na, na na na.
Dobra, ogólnie to tak jak się dogrywam jeszcze tego vloga, widzowie, to powiem wam, nie idźcie przez fontanny, będzie całe mokre. Proszę bardzo.
No dobra, mamy
To jest wina fontanny. Zajebiście wyglądam, co nie? No, właśnie.
ten nasze wzięliśmy.
No. Tak właśnie wyglądam, widzowie.
Żoliborz to nie.
To jeszcze raz wspólnie, razem. Wtedy zatańczymy poloneza jeszcze nie teraz. Teraz poproszę pana Sławka, żeby puścił utwór numer dwa.
Dobra, widzowie, my właśnie idziemy po kolejnych już schodach. Prawdopodobnie jesteśmy na Nowym Świecie i idziemy szukać warszawskiej palmy. Ej, mocny przekaz, chodzimy i szukamy palmy, co nie? I tak, jak nie ma palmy, tak nie ma innych influencerów, widzowie. No. Jedziemy tak Dziwnym metrem, widzowie. Znaczy to nie metro, ale coś takiego.
You find peace for yourself. New boyfriend ain't gon' fill the void.
Jest aktualnie godzina siedemnasta siedemnaście, a my jesteśmy w...
Aha, to na Politechnikę jedziemy.
Jesteśmy w pociągu czy w metro?
To jedynką jedziemy.
Chyba w metro.
A czemu jedynką?
Nie wiem. Patrzcie. Łazienki Królewskie. Zajebiste, co nie? Czekajcie, widzowie. Proszę bardzo. Hejka kochani, ktoś pamięta z was może, jak na filmach na przykład z Eski albo coś, są takie popularne chodniki? I właśnie jesteśmy aktualnie w tym miejscu. Pozdrawiamy stąd, widzowie.
Flip, flap, fluber duber blop, a fluber duber blip og flop. Flip, flap, a fluber diber blop, a fliber bliber blap og bløb.
Jebane młotki, zostawcie nasze schodki. My tu tylko pijemy to piwo i palimy lolki. No sorki, że byliśmy trochę głośni. Na na na, na na na.
Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy.
Moje życie loco la vida. Ja widziałem, jak wychodziła ze złotych tarasów. Jej uśmiechu nie zapomnę, poprawił mi nastrój. Panorama ta w Marriotcie, apartament na hasło. Dziś jest nasze, jutro nie ma, nikt nie zatrzyma nas.
Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy.